Witam wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu ze świętym Mikołajem. Mikołaja jeszcze nie ma, ale żeby umilić wam czas, pan burmistrz ufundował projekcję filmową Żółwik Sami 2.
Ho, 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 ile ja tu widzę grzecznych dzieci. Dziękuję wam, że przywróciliście mnie z krainy bajki.
Krasnoludki będą sypać śnieg, a śnieżynki... Słuchajcie, list. Kochane dzieci, renifery jak tylko usłyszały muzykę, to od razu ruszyły, ale pomyliły drogę i zawiozły mnie do królewny Śnieżki i siedmiu krasnoludków. Bo krasnoludki podczas pomagania Śnieżce w porządkach przedświątecznych włączyły muzykę i zaczęły tańczyć. To też renifery pogalopowały do nich. Krasnoludki nauczyły mnie za to nowego tańca. W liście znajdziecie kroki i muzykę, a zatem wszyscy razem. Zobaczcie, jakie mamy kroki. Wołamy świętego Mikołaja, on na pewno przyjdzie. Pod warunkiem, że renifery słyszały, jak pięknie głośno tańczyliśmy. Pamiętamy, jak brzmiało nasze zawołanie? Mikołaju! Wszyscy cię wołamy, bo na ciebie i Tak długo.
Ho, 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 ile ja tu widzę grzecznych dzieci. Dziękuję, że uwolniliście mnie z krainy bajek. Przyniosę wam za to cały worek prezentów. Mamy problem. Worek jest dziurawy. I co teraz zrobimy?
Ale jak to? Jak to, Mikołaju? No zobacz, ile to jest dzieci. Co my teraz zrobimy, no?
Czy dzieci mają jakiś pomysł?
Wiecie co? Moja koleżanka Małgosia, ta od Jasia, nauczyła mnie super zaklęcia na wyczarowywanie prawdziwych słodyczy. No ale bez was to na pewno mi się nie uda.
Czy wszystkie dzieci pomogą? Ho, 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 ho! Witam was, drogie dzieci! Dziękuję, żeście zaśpiewali pełen worek prezentów dla was. Kto tutaj był grzeczny, niech podniesie rękę do góry.
No proszę, ile grzecznych dzieci. Ale grzeczne dzieci to się ustawiają w kolejkę i czekają, aż Mikołaj zaprosi.